Dzień dobry, dzień dobry.
Hej, cześć i czołem. <laughs>
<laughs> Tym razem Ducati na tapecie.
Ducati Panigale V2.
2. I to w SC.
I to nowe.
Także jeżeli chcecie znać nasze zdanie, czyli eksperta i amatora na temat tego motocykla, jak on się spisuje na torze i w mieście, no to zachęcamy do oglądania dalej.
Na torze oczywiście. Oglądajcie koniecznie.
So damn, you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Na początku warto wspomnieć, że historia tego motocykla zaczyna się bardzo dawno, dawno temu w Italii słonecznej i powiedzmy, że skrócimy, long story short. 17 kilo temu <laughs> ten motocykl jest o 17 kg lżejszy niż poprzedni.
17 kilo temu, tak.
Dodatkowo została zmniejszona pojemność, została <laughs> zmniejszona moc. No i teraz to jest pytanie, jak bardzo to skrzywdziło ten motocykl.
No i to jest niesamowite. Wszystko ocięte, zmniejszone, a motocykl jest zdecydowanie bardziej przyjazny.
Mieliśmy okazję obaj pojeździć poprzednią wersją i poprzednia wersja lepiej zdecydowanie sprawdza się, kiedy ma bardziej doświadczonego jeźdźca, który lubi agresywną reakcję na gaz.
Tak. Zgadza się.
I jednostka napędowa w poprzednim motocyklu no była taka bardziej surowa. Tam było desmo, był oczywiście monowahacz, już powiedzmy nie jednostka napędowa.
Tam było dużo różnych rzeczy.
Tam było dużo takich esencji z Ducati.
Tak. I pytanie tylko, czy właśnie ta esencja z Ducati, czy ona była konieczna? Ona była piękna, ona była magiczna, za to ludzie kochali Ducati.
Ducatisti teraz pewnie płaczą, jak widzą ten motocykl.
Ducatisti. Tak, a dlaczego podwójny wahacz, co tu się stało?
Co, to jakby zapatrzyli się w Japonię?
Tak, a i mniejsza moc, no to nie może być dobry motocykl, prawda?
Tak. Nie, na pewno jest gorszy.
Słabszy na pewno jest gorszy. A tu zupełnie coś innego.
Okazuje się, że desmo nie jest potrzebne do tego, żeby motocykl świetnie jeździł.
No właśnie.
Japończycy od dawna nie robią motocykli z desmo, jakoś sobie radzą. Tak jakby <laughs> interwały serwisowe oraz jakby generalnie skomplikowaność tego układu, chociaż on nie jest jakoś szczególnie skomplikowany, ale jak się myśli o serwisie Ducati, to się myśli o rany desmo, co to będzie, będę skazany na kilka serwisów w Polsce, będzie kosztowało, będzie się działo.
Tak. Ha, będzie się działo.
Nagle okazuje się, że Ducati bez desmo, nie dość, że może być serwisowo przyjemniejsze, to dodatkowo nie traci w ogóle nic ze swojego charakteru. Te obroty, które były magiczne, po co w ogóle desmo powstało, żeby motocykl mógł się kręcić w nieskończoność. Nagle okazuje się, że Technologia poszła na tyle do przodu, że zawory zdążą się zamknąć, niezależnie od tego, czy mamy desmo, czy nie mamy desmo.
Nie musi. Zgadza Tak. A dzięki temu, że motocykl jest łagodniejszy, jest bardziej liniowy, ten motocykl po prostu jest kosmicznie dobry. Kosmicznie dobry. Tutaj ciężko nam było doszukać się jakichś minusów, prawda?
Bardzo się staraliśmy.
Robiliśmy co się da, żeby znaleźć naprawdę słabe strony tego pięknego, czerwonego motocykla i to jest naprawdę trudne.
<laughs> Ale jeżeli chodzi o samą jednostkę napędową, to największym minusem tej jednostki napędowej jest to, że emituje dużo ciepła. I tyle.
Tak, tak, ale też przyznaj uczciwie, że wystarczy te 5-7 km na godzinę, gdzie to ciepło nas, tak, omija nas to, tak.
Jeżeli tylko jest wiatr, zaczyna wiać i omija nas zupełnie.
To wystarczy.
Także jeżeli stoimy w korku, to dobrze by się przydało, żeby ten motocykl miał system start and stop.
Rozumiem, że nawiązujesz do wczorajszych moich łez, które nie były łzami smutku, tylko potu spływającego z twarzy.
To był
Rozumiem. Tak, to fakt.
Jeżeli motocykl został bardziej znormalizowany, w sensie nie ma desmo, nie ma monowahacza, Ducatisti płaczą, okazuje się, że motocykl ma bardzo fajną reakcję na gaz w tym średnim i dolnym zakresie obrotów, tak jak w motocyklach sportowych, no bo jakby rozpatrujemy ten motocykl jako motocykl sportowy, chociaż okaże się, że wcale taki do końca nie jest, ale o tym za chwilę.
No, zdecydowanie. Zadziwiające.
Motocykl fajnie jeździ w mieście, bardzo świetnie sprawuje się na manewrach takich zupełnie miejskich.
I to jest zaskakujące. Ten motocykl niemalże zakręca w miejscu. To jest niesamowite.
Jakby nawet teraz, jak spojrzycie, jak bardzo ta kierownica jest skręcona, kiedy on stoi, to kiedyś to był taniec Ducati. Jak się kupiło Ducati, to
<laughs> Dokładnie. I tak pół dnia, pół dnia.
zawracamy pół dnia, nie? A tutaj można na raz albo na dwa i jesteśmy zupełnie jak w Nakedzie. Ja mam takie poczucie zupełnie jak w Nakedzie. Ale teraz chciałbym, żebyśmy porozmawiali chwilę o zawieszeniu. Bo ten motocykl występuje w dwóch wersjach. To jest S-eczka i ona jest na Olinsie, ale mamy trochę uboższą wersję, jakby o 10 tysięcy <laughs> uboższe.
<laughs> Zgadza się. O 10 tysięcy uboższą, także troszkę uboższą.
Tak, ale mamy Olinsa, więc możemy się na nim skupić. No i tu, posłuchajcie, mamy eksperta.
Zdecydowanie.
Co dłubałeś w zawieszeniu?
Zupełnie nic. To jest motocykl, który odebrałem od Ducati Polska.
O, sparkałem się.
Nic nie było dotykane, a on jest po prostu genialny. Genialna jest ta prostota prowadzenia tego motocykla, frajda, jaką czerpiemy, korzystając z tego cudownego urządzenia. To jest zadziwiające. Właśnie nic nie trzeba było klikać, żeby ten motocykl naprawdę jechał.
Myślę, że jeżeli mamy coś, co jest bardzo długo już we wszechświecie i wiele mądrych głów siedziało nad tym, to osiągnęliśmy pewien poziom, gdzie nie trzeba nic dalej rozwijać.
No właśnie.
Osiągamy pewien taki status, gdzie jeżeli jeździmy po mieście i mamy jakieś studzienki, krawężniki, torowiska, bo po tym wszystkim jeździliśmy, to motocykl jest naprawdę miękki.
Tak.
W sensie nie dzieje się nic, co by nam tam plomby z zębów nie wypadają.
Jest mięciutki, tak. Kanapa jest wygodna, wszystko się zgadza. Zdecydowanie tak.
Wjeżdżamy na tor.
I nagle bestia wychodzi, tak?
Szok.
Można naprawdę zacieśniać te zakręty, można ostro, ostro pracować z tą tylną oponką i wszystko się zgadza, wszystko naprawdę świetnie się tutaj układa.
Ty mówisz z perspektywy osoby, która wie, jak to wykorzystać, ale osoba, która się boi i jakby potrafi destabilizować ten motocykl, nadal Nie mam spodni do prania, to zawieszenie nawet moje oczekiwania spełniło.
Czułeś się bezpiecznie, po prostu czułeś się bezpiecznie.
Tak, czułem się naprawdę pewnie.
No właśnie, no właśnie.
Byłem w szoku, jak bardzo zawieszenie, które nie jest samoadaptujące się, nie jest jakimś wynalazkiem z kosmosu, chociaż jest bardzo znanej marki, ale jest świetnie wykonane i nie ma najmniejszego problemu z prowadzeniem motocykla zarówno na manewrach miejskich, jak i na torze.
Tak. No właśnie, no właśnie. I nie trzeba było, że troszeczkę inaczej ważysz, no to zaraz klik, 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 klak, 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 prawda? Ja inaczej, inna waga, znowu przestawiamy. Nic. Każdy wsiada, zero-jedynkowe, pach, poszło, jedziemy. I to jest coś fajnego, naprawdę fajnego.
Także potencjał jest bardzo duży, w sensie dla tych wszystkich, którzy by chcieli jeszcze więcej wycisnąć, chociaż jakby patrząc na to, jak ty jeździłeś tym motocyklem, to
Bardzo. No, coś tam faktycznie się udało, ale szczerze mówiąc jestem naprawdę mega zaskoczony łatwością prowadzenia tego motocykla, bo jest to mega zadziwiające w stosunku do poprzednika, który był zdecydowanie bardziej skomplikowanym motocyklem. Tam już naprawdę umiejętności trzeba było mieć konkretne, żeby móc wykorzystać potencjał sprzętu. Tutaj naprawdę dostajemy produkt, który nam to wszystko ułatwia.
ja myślę, że tutaj warto było tą klamrę zamknąć z silnikiem. Jeżeli jednostka napędowa nie generuje tak gwałtownych przyrostów mocy, zawieszenie ma mniej pracy, a zawodnik, który siedzi na środku, nie jest jakby zaskoczony tym, co się zaraz wydarzy, że nagle od tak.
No właśnie. Że nagle odpali, wyrwie nam rączki. No oczywiście, że tak. Myślę, że jak najbardziej masz tutaj rację.
Nie?
Zdecydowanie ta liniowość tego też silnika właśnie, czyli mniejszy moment obrotowy, troszeczkę mniej mocy. No i to wszystko, ale zdecydowanie wcześniej.
Ale dostępny wcześniej.
I jak on pięknie z tego dołu, prawda, zaczyna startować.
I to zawieszenie bardzo dobrze z tym gra. To jest naprawdę taki zestaw, który widać było, że inżynierowie, którzy robili, jakby dopasowali do niego zawieszenie, byli w zmowie z tymi, którzy wymyślili ten silnik.
Ja myślę, że ta magiczna troszkę, <laughs> no dokładnie, nie było konsultacji szczególnie, tak.
Bo w poprzedniej wersji chyba oni byli w dwóch pokojach oddzielnych. No.
I to, co wspomniałeś, ta drobna różnica między wersją S i bez S na końcu, <laughs> myślę, że w tym przypadku warto chyba dopłacić, o ile oczywiście mamy budżet na to i chcemy, żeby z tego korzystać.
Tak. <laughs> Tak. Potencjał jest ogromny. Jakby ja nie miałem okazji pojechać w wersji bez S, ale to, co tutaj jest do dyspozycji, absolutnie jest genialne. Ale zawieszenie nie byłoby niczym, jeżeli by nie współpracowało również z hamulcami.
Tak.
I ja byłem bardzo zaskoczony, bo ja jestem przyzwyczajony do tego, że jakby mając Ducati, że jest to klik i jest już duży opór, ten moment brania, żarcia, nie wiem jak się to nazywało ładnie, jest tuż po pierwszym zapaleniu, znaczy po kliknięciu przez czujnik światła stop, a potem masz tylko centymetr na to, żeby wykorzystać całą siłę, która idzie z pompy do hamulców.
Tak. No pewnie.
A tu jest zupełnie inaczej. Tu mogę właściwie prawie zamknąć całą klamkę jak w Japończyku.
Zupełnie co innego. Tak, dozowalność tego hamulca, prawda, wyczuwanie tego i ta płynność zarazem hamowania jest zadziwiająca. Jest naprawdę zadziwiająca.
I byłem sceptyczny, ale odszczekuję wszystko, co miałem do powiedzenia.
Wszystko.
Jakby rzeczywiście te hamulce są bardzo mocne, absolutnie wystarczające do moich umiejętności, ale nie zaskakują.
<laughs> Są.
Nie ma takiego efektu, że jak gwałtownie złapię za klamkę, to mi wycina natychmiast koło. Nie.
Tak.
Jest ten moment, kiedy to zawieszenie może jeszcze zapracować i wychwycić to, co ja schrzaniłem, a i dzięki temu to koło dalej jest jeszcze na asfalcie, a ja nie trę o trotuar.
Tak, i zadziwiające jest również to, że nie udało mi się zagotować tych hamulcy.
O!
A naprawdę starałem się. Robiłem co się da, żeby zagotować te hamulce, żeby popłynęły wręcz.
A umie chłopak to zrobić.
I szczerze mówiąc, no nie udało mi się. W V4 nowym udało mi się to zrobić, a tutaj no nie udało się, a zatem wielki plus kolejny na...
Szukamy wad.
Szukamy wad.
Wada tego układu hamulcowego jest taka, że jest akustyczny. Zwłaszcza tylny hamulec.
Mhm.
Ma tą <laughs> tendencję do tego, żeby kiedy wiecie, że mieszkacie koło pętli autobusowej i przyjeżdża, nie wiem, <laughs> 716, to jest taki charakterystyczny dźwięk.
Tak. Tak, to faktycznie.
Więc jeżeli ktoś ma sąsiada,
Jeżeli <laughs> doszukujemy się wad, to faktycznie jest to wada.
ale myślę, że pierwsza zmiana klocków załatwia temat.
Zdecydowanie tak.
<laughs> Także po prostu na pierwszy montaż klocki, które zostały tu zastosowane, mają dodatkową akustyczną atrakcję i jeżeli ktoś Wam powie, że nie używacie tylnego hamulca, to możecie to <laughs> udowodnić, że używa.
Że używacie właśnie. O, słyszę faktycznie, używa jednak tylnego hamulca.
Nie no, używa, nie no, używa.
Używa, tak, tak.
<laughs> Dobra, mamy silnik, mamy zawieszenie, mamy hamulce. Przejdźmy do ergonomii. I to jest kolejny szok, bo to jest sportowy motocykl.
To jest szok. Znaczy, z takiego założenia wychodziliśmy.
To jest sport w założeniu? Tak.
Zdecydowanie tak. Jest to sportowy motocykl.
A tu się okazuje, że kierownica jest o 6 cm wyżej niż w poprzedniej wersji. Ty, 3 cm. Ja wiem, że jakby to faceci różne rzeczy tam opowiadają, ale tak, ale ja na przykład w swoim motocyklu chciałem podnieść kierownicę o 3 cm i to jest znacząca różnica.
To już jest przepaść. <laughs> O tym nie dyskutujemy.
A tu jest o 6.
Mhm. No właśnie. I co? I się okazuje, że
Ty no.
to jest szok.
Robi robotę.
Robi robotę. W mieście ekstremalnie komfortowo.
No właśnie.
Na torze kosmicznie komfortowo. I tu pytanie. Nowe superbajki, nowe supersporty, to już właśnie.
Jesteś połamany na tym motocyklu, wiesz, jesteś w pozycji agresora.
No właśnie.
Jakby nie możesz się wyprostować, nie ma fizycznie takiej możliwości. Jak coś pójdzie nie tak, to wbijasz ręce w tą kierownicę, tak jak ja jestem amatorem, nie? Jak coś się dzieje nie tak, to ja niestety odruchowo mogę zablokować ręce i natychmiast mi się blokują.
No pewnie.
A tutaj, przez to, że ta kierownica jest wyżej, nie ma tego efektu. Ja jestem w stanie wychwycić dużo więcej nogami, nie pcha mi tak organizmu w kierownicę.
No i pozycja od razu, prawda?
Tak, bardzo.
Zmienia się pozycja, ten komfort, plecy odciążone, zrelaksowane ręce.
O.
To jest naprawdę szok, jak przy takim ustawieniu, jak Krzysiu wspomniałeś, wysokim kierownicy, ten motocykl jest komfortowy, a zarazem stabilny. To jest naprawdę zaskakujące.
I bliżej, jeżeli chodzi o geometrię tej kierownicy, bo tutaj też o podnóżkach warto wspomnieć, bo przez to, że on jest wyższy niż jakby taki motocykl, do którego jestem przyzwyczajony, sportowy, to podnóżki są trochę niżej, więc cała ta pozycja mi przypomina Nakeda.
No pewnie. No właśnie. Dosłownie takie samo wrażenie moje pierwsze było, że zdecydowanie ta maszyna bardziej przypomina właśnie pozycją i komfortem Nakeda niż właśnie supersporta jakiegoś.
Bardzo. No i znowu zamykamy klamrą. Silnik generuje moc w średnim i niskim zakresie obrotów. Mamy pozycję Nakeda. Czy nadal mówimy o sportowym motocyklu?
Właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. Ja myślę, że czasy pokazują, że zdecydowanie tak.
I patrząc na to, co robi w ogóle świat motocyklowy, w którym kierunku zmierza, okazuje się, że nikt nie chce mieć mordercy, który ma 190 90, 200, znaczy może nie nikt, ale jakby ta nisza <laughs> jest coraz mniej ludzi, którzy oczekują motocykla, że będzie ich poniewierał, a chcą mieć motocykl, który nie dość, że ładnie wygląda, ma pozycję, która jest ergonomiczna, dysponuje momentem i mocą, która można wykorzystać właściwie w mieście na co dzień, ale jak wyjdziesz na tor, to zamiatasz.
Zdecydowanie. W którą stronę zmierza, tak. Bo po co? Mhm. No to pokazuje tak, na co go stać. To jest właśnie faktycznie wielki plus tej nowej generacji wszystkich sportowych superbike'ów. Tak, że one są po prostu bezpieczne. Tak? To już nie jest ta generacja tych rasowych morderców, killerów, które wyrywają nam ręce na wyjściach z zakrętu, z którymi się zmagamy, które mamy problem, żeby opanować na dojeździe do zakrętu, ustabilizować.
No,
Te motocykle gro za nas wykonują tej całej ciężkiej roboty, my im tylko nie powinniśmy przeszkadzać.
przeszkadzać. Mamy ergonomię, mamy silnik, mamy zawieszenie, mamy hamulce. Ja myślę, że teraz najwyższy czas, żeby porozmawiać trochę o emocjach, jakie generuje ten motocykl, bo przede wszystkim to jest Ducati.
To jest Ducati.
I jakby tu trzeba podejść do tego trochę jak do Ferrari, myślę, że jakby jest to klasa sama w sobie, bo gdybyśmy szukali motocykla, który ma więcej koni, ma więcej momentu, jest tańszy, jakby gdybyśmy szukali motocykla, który daje więcej za mniej pieniędzy, to bez problemu znaleźlibyśmy kilka odpowiedzi, ale nadal jest to ta magia marki.
O, piękne. Bez wątpienia.
Jak ktoś chce mieć Ferrari, to nie ma znaczenia, czy tam dany samochód robi to lepiej lub gorzej, ma tą markę.
Zgadza się. Ma to markę.
Ale to, co tu się wydarzyło, to jest dla mnie pełne zaskoczenie, bo dla mnie to jest czerwony motocykl.
Właśnie.
Naklejka Ducati jest tu, znaczek Ducati jest tu, tu i jakby on nie epatuje, nie ma już tego wielkiego jestem Ducati, patrz na mnie.
I tu chyba z przodu właśnie tak. Jestem Ducati. Tak. Zgadza się.
Ducati poszło w tą stronę, że mniej znaczy więcej.
I to chyba jest słuszna droga.
Wydaje mi się, że po raz pierwszy Ducati nie musi udowadniać tym, że jest Ducati. To, jak ten motocykl jedzie, jakie generuje emocje w swoim jeźdźcu, rekompensuje.
Jest wystarczające, prawda? On się sam broni. Sam się tym broni, nie musi, tak jak powiedziałeś to pięknie, udowadniać. Patrzcie na mnie, to ja, Ducati, podziwiajcie mnie. Tak, no są takie bardzo delikatne te napisy, bardzo subtelne, które nadają wręcz szyku i klasy, prawda?
Subtelne. Tak, on jest taki, stał się taki bardziej Maybachowaty niż Ferrarowaty.
O, no, a chociaż jak przyciśniesz, to już tak, to już jedzie.
Taki, no Maybach, no okej. Nie, no jedzie, jedzie, jedzie. Robi, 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 robi. A to, co można, jeżeli ktoś koniecznie chce, żeby to Ducati wrzeszczało i robiło show na mieście, to tak, kupuje termosy i jakby nagle wracamy do poprzedniej epoki i okazuje się, że wszyscy będą wiedzieć, że to właśnie jedzie Ducati.
Będą wszyscy, sąsiedzi dookoła, wszyscy.
Nawet nie muszą go widzieć. No jest to takie trochę, dla niektórych może być to zbyt pretensjonalne. Z drugiej strony wydaje mi się, że jeżeli ktoś oczekuje od Ducati i jest takim Ducatisty i brakuje mu tych elementów, które są związane z tą starą historią Ducati, to ten dźwięk to jest esencja.
To na pewno tutaj troszeczkę tak zrekompensuje. Tak, ta fałeczka tutaj tak przepięknie buczy to bu, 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 że naprawdę robi to gigantyczną robotę.
Robi.
No tyle pytanie tylko, czy chcemy budzić całą okolicę, czy jednak chcemy po cichu przed żoną odstawić motocykl.
Jak ktoś ma tak, małe dzieci,
Ja nigdzie dzisiaj nie byłem.
kochanie, pakuj się, już mąż wraca.
<laughs> Mąż wraca, tak.
Jest dzielnica stąd. Dobra. Emocje związane z Ducati. Jeżeli chodzi o mnie, jako amatora, ja bardzo doceniam ten motocykl w mieście. Pojeździliśmy sobie po Warszawie, postaliśmy w korkach, zagotowaliśmy się parę razy i ten motocykl, poza tym, że emituje bardzo dużo ciepła, ale jestem oswojony z tym i Ducati tak robi, jakby rozumiem to, szanuję, jest to jakby jego taka cecha dodatkowa, ale za to jeździ świetnie.
Zagotowaliśmy się parę razy.
Jak na fałkę, to ten system, który tu wspomaga te wolne obroty, powoduje to, że ona nie robi tego.
Nie telepie, nie szarpie.
Jest bardzo płynny, świetnie, jak się wbije kolejny bieg, bo tutaj ta elektronika, ten quick shifter, downshifter, jest autoblipper, to wszystko działa jak guziki, skrzynia biegów działa, jakbyśmy mieli elektryczny przycisk do zmiany po prostu kolejnego przełożenia.
Oczywiście, że tak. Bardzo. Dosłownie. Tak.
I w mieście cudowny.
Ja również uważam, że w mieście jest doskonały, a na torze jeszcze lepszy.
No ty możesz więcej powiedzieć o tym i myślę, że osoby, które oglądają nasz film, więcej by chciały się dowiedzieć, co taki ekspert jak ty widzi w takim motocyklu, bo ja w twoich oczach widzę pewną taką emocję, <laughs> która daje, ten motocykl dał ci więcej niż większość motocykli.
Tak. Piękny kolor. Wystarczy? <laughs>
Okej, to tyle. Dobra. <laughs> Nie no, spoko.
Tak naprawdę jest niesamowite, ponieważ siadamy na ten motocykl i czujemy się, jakby był uszyty dla nas. Po prostu tu wszystko się zgadza. Mega komfortowy, mega precyzyjny w zakrętach, lekkość prowadzenia jest naprawdę oszałamiający, jeżeli chodzi o to.
Porównaj go do czegoś.
No i tutaj trudno jest porównać do czegoś, do Hondy.
Porównaj go do Hondy.
Do Hondy. No, cebry są cudowne, są wspaniałe, są piękne.
Rzędową czwórkę, ale gdybyś, wiesz, no bo esencją motocykla sportowego są rzędowe cztery gary.
Tak, no oczywiście ciężko jest bezpośrednio, szczególnie na torze kartingowym tutaj znaleźć jakiś złoty taki środek i bezpośrednio porównać te aspekty, ponieważ tu mamy fałeczkę, która z samego dołu ciągnie. No niestety cebra idzie tylko, tylko górą, a zatem, żeby dobrze na kartingu pojechać, to albo ją trzeba naprawdę młócić bardzo wysoko, albo jednak tej jedynki bardzo często używać. I tu pytanie, co kto lubi, co kto woli. Ja osobiście kocham liniowe motocykle. Sprawia mi to większą przyjemność i czerpię z tego przede wszystkim przyjemność, jak nie muszę się zmagać, nie muszę tego ryku ciągle słyszeć, a mogę korzystać z tego momentu obrotowego od samego dołu.
A gdybyśmy zabrali go na duży tor?
O, i tu troszeczkę sytuacja się zmienia, bo tu cebra zyskuje kosmicznie, bo ona się rozwinie, tam możemy na obrotach trzymać wysoko cały czas i ona na pewno tam zbuduje.
Okej.
Czy przewagę? To musielibyśmy sprawdzić.
No właśnie, to prawda?
To musielibyśmy sprawdzić już faktycznie.
Bo pytanie, czy V2 by się tam pogubiła.
Ja myślę, że ona dołem oczywiście odskoczy, nagle przestanie już niestety ciągnąć i to mogłoby być
Ale gdyby ktoś chciałby mieć motocykl, który będzie jego jedynym motocyklem, jaki ma w domu i chciałby go zabierać na track day'e, nie tylko na małe tory.
Myślę, że na pewno by się to cudo sprawdziło, o ile na termosach przeszłoby jakiekolwiek limity głośności. Na seryjnym układzie myślę, że na pewno by przeszło. Wydaje mi się, że Ducati ze względu na swoją kosmicznie rozbudowaną elektronikę jest motocyklem bezpieczniejszym dla amatora, dla laika, który zaczyna, nie no, <laughs>
<laughs> Ale ja naprawdę czułem się na nim bezpiecznie. Jakby widziałeś, jak jechałem.
do tego właśnie.
I jakby ty widziałeś, jak jadę, ja jechałem, rzeczywiście czułem się pewnie. Nie, wiem, że destabilizowałem, a to nie trafiałem w apeksy, jakby okej, pierwsza przejażdżka, ale pierwszy kontakt. I jakby kolano bez problemu, dohamowanie w zakręcie bez problemu, jakby nawet jak popełniał błędy, to nie było mokrego i plamy w spodniach jakby.
Do tego zmierzam. Bez problemu. Zgadza się. I tu właśnie jeszcze, nawiązując troszeczkę jednym zdaniem do hamulcy. Doskonały ABS corneringowy, który naprawdę działa.
No.
Można przytrzymać ten hamulec i tutaj jest fajnie stabilizacja i bezpieczny przejazd.
To jest też ciekawe wrażenie, że on tak, on się huśta, on się buja, ale go nie prostuje, nie...
Ale dosłownie tak, on idzie dalej, dalej nitką, tak jak powinien iść.
Tak.
Oczywiście delikatnie czujemy tam pewną destabilizację, natomiast wszystko działa świetnie.
Tak.
Reasumując, jeżeli miałbym wybrać jeden, jedyny motocykl, który będzie dla mnie bezpieczniejszy, który sprawi mi większą frajdę z korzystania, myślę, że w tym konkretnym przypadku jednak to by była V2, żeby z dołu czerpać tę frajdę.
No bo tak naprawdę realnie większość motocyklistów korzysta z motocykla w tym średnim zakresie obrotów, a niekoniecznie muszą ciągnąć.
Zgadza się. To już zawodniczo, gdzie po prostu ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
Tak. Jest wiele osób, które jest swoim motocyklem zaskoczona, w sensie kupują sobie litra i nagle okazuje się, że nie ogarniają kuwety <laughs> i jest takie, może jednak mapa deszczowa albo coś takiego, nie?
Właśnie. Ale te mapy deszczowe to też ciekawe zagadnienie, bo de facto no, fajnie mieć tą płynność, prawda?
Ale
Nawet jak mamy super potężną maszynę, tutaj tak, nie musimy, nie ma tej konieczności, ponieważ on jest na tyle bezpieczny i stabilny, że nie musimy zmieniać mapowania na suchych, pięknych, przyczepnych warunkach. No niemniej jednak te mapy również robią robotę u innych producentów.
posłuchajcie, szukaliśmy problemów. Szukaliśmy rzeczy, które w tym motocyklu są niewłaściwe. Ja w internecie znalazłem informację, że ten motocykl trzeszczy, chrupie i że się telepie. Ten motocykl tego nie robi. Jakby, nie wiem, może jakby jest to produkcyjny model, a wszystkie testy, które widziałem, były przedprodukcyjne. Tu się nic nie telepie.
Nie te lepiej, bo skręciliśmy wszystkie śruby przed.
Na Loctite.
No raczej. Dobra, to był żart. Wcale tak nie było.
<laughs> A Jedyną wadą realnie, jaką ja znalazłem w tym motocyklu, to jest to, że jak porządna Ducati V-ka, w sensie no grzeje się.
<laughs> Grzeje się, no grzeje się, no grzeje, kochani, no grzeje się.
Tyle. I już. Jakby więcej wad nie znalazłem. Termosy są za głośne.
Grzeje się, no szukaj dalej, szukaj dalej, tak.
Ale to dla mnie subiektywne, no.
To ktoś lubi, ktoś tego nie lubi. Trudno jest naprawdę znaleźć tutaj wadę. Ta temperatura, no cóż poradzić.
Idealny motocykl na jesień.
Na jesień, to na pewno, tak.
Tak, albo na wczesną wiosnę. Na pewno nie <laughs> będzie problemu z tym, że jest za zimno do jazdy. Po prostu kupcie Ducati, będziecie jeździli przedłużycie sobie sezon.
Ale to też, tak jak wspomnieliśmy wcześniej w materiale, to jest kwestia postoju. Kiedy naprawdę w korku staniemy i czekamy, czekamy, no to wtedy to ciepło.
Tak, tak. Można zgasić, naprawdę.
Tak, parę razy tak wczoraj zrobiłem, prawda?
Nic się złego nie wydarzy. Tak, tak.
Staliśmy w korku i faktycznie zgasiłem, żeby chwilę złapać oddechu <laughs> i po czym odpaliliśmy i pojechaliśmy sobie dalej, jak ruch ruszył.
I klik, nie ma problemu. Natomiast jeżeli ktoś miał już wcześniej Ducati, to go to nie zaskoczy, bo Ducati tak robi.
Absolutnie nie, to po prostu one tak mają.
Jakby tyle. Jeżeli nie jeździcie Ducati, to wieźcie to też na klatę, że po prostu Ducati się grzeją.
Zdecydowanie tak.
Poza Pikes Peakiem.
I to jest materiał, który będzie też fajny bardzo, zadziwiająco, zaskakujące to i niedowierzanie zarazem.
Tak. Szok. Jakby Ducati? Niemożliwe. Jak oni to zrobili?
<laughs> Jakim cudem?
Dobrze.
Ale to nie teraz.
Tak. Next time. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego motocykla, pytajcie. Jeżeli jesteście zainteresowani przejażdżką tym motocyklem, to wydaje mi się, że można nawet na testy sobie pożyczyć taki motocykl.
Myślę, że bez najmniejszego problemu.
Liberty Motors takie testy robi.
Jak najbardziej.
Oczywiście zachęcamy Was do szkoleń, bo okazuje się, że umiejętności, które zyskujecie w takich pięknych warunkach, jakie są tutaj, są do wykorzystania w mieście i normalnie można korzystać z tych umiejętności podczas jazdy miejskiej.
Ha.
Oczywiście niewskazane jest jeżdżenie na kolanie po mieście, ale jeżeli trzeba będzie...
Wręcz nie róbcie tego.
Tak, więc odmawiamy takiej współpracy, <laughs> ale jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, jak zacieśnić zakręt, jak poszerzyć zakręt, to umiejętności, które tu zdobędziecie, możecie wykorzystać na ulicy do uratowania sobie skóry i wszyscy motocykliści dzięki temu będą bardziej bezpieczni.
Nie róbcie tego. Tak. <laughs> To zdecydowanie tak.
To tyle.
<laughs>
Dziękujemy bardzo za uwagę, że dotrwaliście do końca tego filmu, ale gdybyście w przyszłości chcieli zobaczyć jakiś inny film o jakimś innym motocyklu, to zastanawiam się, jaki motocykl moglibyście chcieć zobaczyć.
Ciekawe.
Ciekawe.
No pomyślimy, no pomyślimy. Może na coś wpadniemy.
Zastanowimy się nad tym. Tak. A tymczasem bardzo dziękuję.
Też czerwony. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, Krzysiu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!